Cześć, z tej strony ja, witajcie w War Thunderze. Tym razem mam Ki 84 otsu, czyli pokazałem niedawno jedną i drugą wersję, więc wypadałoby jeszcze odświeżyć trzecią. Różni się ona standardowo uzbrojeniem 4 działeczka, 600 pocisków, czyli 150 pestek na jedno działko. Nie są to jakieś mega rewelacyjne działka, ale tragedii też nie ma. Sprawują się dosyć fajnie. Troszkę minus, że bardzo szybko schodzi amunicja. Są to szybkostrzelne działka. Więc jak ktoś ma ciężki palec, to po prostu może się szybko wyprztrykać i trzeba będzie wracać o właśnie w te miejsce. Się przeładować. Zobaczymy, czy rzuciło nas na jakieś jety. U nas nie widzę. No, widzicie, J7W1 zyskuje popularność. Tak jak mówiłem, to wcale nie jest zły samolot. Wręcz przeciwnie, ma sporo plusów. No ale można się naprawdę do nich przyzwyczaić i głównie korzystać z zalet samolotu, a nie cały czas mówić o jego wadach. Coż my tu mamy? Coś ostatnio troszkę mi ping skacze. Jest Tempest. Zaraz powinni być jego koledzy, jeśli są dosyć zgrani, bo widzę, że ich tu jest dwóch. Myślałem, że więcej. Nie, trzech jest. No właśnie. A proszę, Pony, My Little Pony lecą. Ciekawe, co znaczy ten skrót, bo nie sądzę, żeby ktoś chciał się kucyki nazywać. Podejrzewam, że jest w tym coś głębszego. No panie, nie uciekaj tak nisko, bo całą wysokość stracę. Jak mam ci pomóc, jak nic nie chcesz współpracować, mój drogi? No właśnie, no i co zrobisz, jak zejdziesz na sam dół? Potem cię zabiję po prostu, bo już nie będziesz miał gdzie schodzić. Aj. Chcesz, żeby cię zabił, to niech cię zabija. A ja spróbuję na tego spitka coś pokombinować. Nie lubię, jak ktoś tak ostro schodzi do gleby. Potem się robi problem z odzyskaniem wysokości. No ale niestety, no widzę tutaj wszyscy przy glebie. O, się prawie wszyscy pokazali.
Coś widzę, że nie tylko ping lata, ale i serwer szwankuje. Oby nie przy strzelaniu, które się zaraz rozpocznie. Ajajaj. O właśnie, o to chodziło. Nie chciało wejść, ale w końcu weszło. Rozwalisz się? Okej. Japoński pilot coś tam krzyknął. <laughs> Entuzjazm musi być. Co to za gra bez entuzjazmu? Ja oczywiście staram się poker face'a cały czas robić, ale jak gram prywatnie, to masakra się dzieje, masakra. Tego się po prostu nie powinno publikować. W żadnych mediach pokazywać, bo to się nie nadaje po prostu do opinii publicznej. Tutaj to się dopiero dzieje. Tutaj to się dopiero trup ścieli gęsto. Gdzie wyrównana gra, widzę. Przydałoby się tego F7F ściągnąć, to jest bardzo szybka bestia. Zobaczymy. Bearcatami też nie pogardzę. Nie wiem, co te bestie potrafią. Więc trzeba eliminować, jak jest taka sposobność. Kurczę. A nie odejdź pan, bo mam tu... O właśnie, o właśnie. Od razu przyjdziemy na spita. Aj, ładnie, ładnie. Coś już nam tutaj... Nie, myślałem, że już nam wchodzi, ale nie. Spit nam chyba ucieknie. Ajajaj, z tym gościem to jest problem. Trzeba odbijać. Ledwo się uratowaliśmy. Może go dorwiemy. Nie, to jest bestia, po prostu bestia. Ten samolot. Ciutkę zabrakło. Podniosę klap, bo muszę wykręcić. O właśnie. O to chodziło. 3 maszyny na nasze 5. W teorii nie najgorzej, ale w praktyce może być różnie. Lecę, nie mam za dużo amunicji, ale lecę. Tutaj Shidenkai może mu pomóc.
Oczywiście Hayata cały czas jest ta sama, tylko tak jak mówię, uzbrojeniem się różni. Dlatego, no wiadomo, czym lepsze działka, tym lepiej, ale jeśli chodzi o osiągi maszyn, pozostają niezmienne, więc jak macie już pierwszą, to wiecie, że druga i trzecia jest taka sama. Chłopak, ułatwij trochę życie. O, dobrze kombinujesz. <clears throat> Niestety dostałeś przy tym manewrze, widzę. Kombinacje się skończyły. A nam się olej grzeje. Czy ten spitek będzie tutaj? Będzie. Będzie chciał się z nami kręcić, nawiązać walkę. Coś tam dostał. Uszkodzenie zbiornika oleju. 66 kulek. Kurczę, nie mamy za bardzo pola do manewru. Trzy samoloty zostały, niedobrze. Chłodź się, chłodź, już mi się chciał tutaj zagrzać. Proszę mi się nie grzać. O, Shidenkai coś pomoże. Gościu na same heady widzę idzie. To jest jego metoda na grę. No ale co zrobić? Zawsze jest taka opcja. Nie będę strzelał, mam mało kulek, muszę się porządnie zbliżyć. I tyle było strzelania. Jak widzicie, bardzo, ale to bardzo szybko się wystrzeliwuje tutaj wszystko. Trzeba zwracać się, przeładować. Tak więc łączę stopowanko, jeszcze nie wiem, czy przeżyję, bo mnie goni pan F7F1. No ale to się już okaże w praktyce, tak więc widzimy się. O, a może zostawię, może spadnę zaraz. Wezmę go na lotnisko, jak już chce mnie gonić, to niech mnie goni na trudnych warunkach.
Ach, a to chyba jest jakiś cwaniak. No, sprawdzimy. Nie. Nie jest to jakiś mega doświadczony gracz. Ale możliwe, że będzie mnie atakował, jak wyląduje. Jest taka opcja i to bardzo prawdopodobna. Sam bym tak robił i czasem robię. Zwłaszcza jak mam nieciekawą sytuację. Jak widzicie, Hayatka chłodzi się bardzo fajnie. No tutaj ten olej jest upierdliwy. Ktoś spadł, zostało ich dwóch. To nie ten się rozbił? Chyba nie tego patrzyłem. No, zobaczymy. Tutaj na szczęście powinno nas rzucać od razu za lotniskiem, jak się przeładujemy. Nie pamiętam. Ach, siedzi, siedzi. Siedzi i czyha. Tak myślałem. Ile my tu mamy pelotek? Niewiele. No, taka zabawa, sam zostałem. <laughs> No to troszkę sprawę komplikuje. 16 minut paliwo. Można go zawsze postraszyć. Może się też wystrzela. O kurczę, krytyk? O, nieładnie. No fajnie, jeszcze spitek. Strzelać, drogie wieżyczki, strzelać. Inaczej niewiele tutaj ze mnie zostanie. Klap nie wyłączę, bo zginę, jak je wyłączę. Teraz mogę wyłączyć. Oj, długo to ja się tak z nimi dwoma nie pokręcę.
Jeszcze z przegrzewającym się olejem. Aha, koniec bitwy, no niestety. No niestety, słabo wyszło. Co zrobić? Co zrobić? Zobaczymy podsumowanie. Szkoda, kurczę, troszkę. Lepiej by było, jakbyśmy mieli amunicję. To znacznie <laughs> ułatwiłoby walkę. A tak, no cóż. No nie da się ukryć. No, jeszcze ktoś tutaj dzwoni. Okej, podsumowanko, zobaczmy, co się tutaj działo. Taka zabawa. Wielkie dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, miłego dnia. Hej!